W piątkowy wieczór piłkarze Wisły Puławy rozegrali kolejny mecz w ramach drugoligowych zmagań. Tym razem musieli udać się do Pruszkowa, by rozegrać spotkanie z tamtejszym Zniczem. W pierwszej połowie to Wisła była zespołem dominującym na boisku, jednak nie potrafiło tego udokumentować bramką. W 35 minucie świetną okazję na strzelenie gola miał Kacper Kondracki, jednak w tej sytuacji dobrze zachował się bramkarz Znicza. W pierwszych 45 minutach kibice na stadionie w Pruszkowie nie zobaczyli goli. Druga połowa niestety nie zaczęła się dobrze dla gości. Po faulu Drozdowicza sędzia przyznał Zniczowi Pruszków rzut karny, który został wykorzystany przez Czarnowskiego. W kolejnych minutach próby strzeleckie podejmowali Bartosiak czy Ryszka, jednak robili to niecelnie. W 65 minucie gracze Wisły domagali się odgwizdania rzutu karnego za faul na Błażeju Cyfercie, jednak arbiter pozostał niewzruszony i nie przyznał Wiślakom jedenastki. Podobna sytuacja miała miejsce w 82 minucie. Rzutu karnego nie było, był zaś drugi gol dla Znicza strzelony przez Gabrycha już w doliczonym czasie gry. Wisła przegrała ze Zniczem 0-2.